Cześć, witajcie. Dzisiaj, jak widzicie, będzie Liga Pucharowa się kończy za minutę. No i mam jeszcze w domu trzy big boxy, mega boxa nie wiem. Mega boxa ja nie wiem. Mega box... Mm, nie wiem. No. To będzie to za... O, już jest. O, coś zdziwiony. A. Dobra, jeszcze se zrobię reset strony Brawl Stars. Już chyba będzie. Będzie. Bo ja nie wiem.
Let's do this!
No i będzie. dwadzieścia siedem dni. Dobra. Big box. Nie wiem, czy poczekać na ostatni Megaboxa. Później jak mi da, to, to też nagram. No, jak później mi da, to nagram drugi odcinek. Już otworzę te. Pewnie to nic nie ma. Ostatni big box. No będzie jeszcze odcinek, ale to ten odcinek to jest ostatni. Trzy. Okej, nie ma. Wejda, to, to, to drugie to nie.
Young and reckless, coming through!
Dawno ja na nim nie grałem. To... To nie wiem, czy stary odcinek, czy nie. Dobra, ja sobie tą stronę zrobię. No, zamknij wszystko. Dobra. Teraz wchodzimy na Brawl Stars od nowa. Może będzie.
Rolling out!
No nie, nie. To z tym kontem też nie będzie. No. Ja się już zrobiłem to swoje.
Let's do this!
Powiem wam jeszcze skinów, których się nie opłaca kupować w grze. Nie opłaca się w grze kupować jeden. Mm, tak, też nie pamiętam. Hmm. To ja już kończę odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. I później też będzie. Mm.